No, to taka zabawa, co to jest? Taki, jak to się dzieje? Jak to rozwinąć? Co to w ogóle jest? No nie.
Misiek, co tu masz? Jakiś zwój?
No nie wiem, chodź, chodź, usiądź, zobacz, co to jest, Weronika, ja nie wiem.
Zobacz, Franciszku. Co to jest? Co to jest? Może... No właśnie, gdzie jest ksiądz Adam? Może on będzie wiedział, co to jest. Proszę księdza! Co to jest? Nawet nie potrafimy tego otworzyć. Może ksiądz pomoże.
A wiesz co, Weroniko? To mi przypomina pewną starożytną księgę, którą Pan Jezus czytał w synagodze.
Może nie, ale jaka to była księga? Co to za księga?
A wiesz, misiu, nie pamiętam. To była księga jakiegoś proroka. Ale skoro nie pamiętamy, to niech to będzie pytaniem dla dzieci. Jakiego proroka była ta księga, którą przeczytał Pan Jezus w synagodze? Posłuchajcie tej historii. Powrócił Jezus mocą ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański nade mną, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. Więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie. Abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł. A oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. Oto słowo Pańskie.
O, teraz już chyba wiem, czyja to była księga. To była księga proroka. A czy wy, dzieci, wiecie?
Czekamy na odpowiedzi w najbliższą niedzielę.
No tak, najbliższą niedzielę, najbliższą niedzielę.